Jesteśmy świeżo po zakończeniu spotkania szóstej kolejki PKO pierwszej Ligi Mężczyzn, gdzie Górnik Zamek Książ Wałbrzych na własnym parkiecie podejmował drużynę MKS-u Mana.lake Sokoła Marbo Międzychód. To spotkanie zakończyło się wynikiem 98-68. W pierwszej części drużyna gości, mianowicie pan trener Marcin Chodkiewicz oraz zawodnik z numerem 91 Jakub Lewandowski podsumują spotkanie z perspektywy drużyny Sokoła. Panie trenerze, proszę o zabranie głosu.
Na pewno dla nas trudne spotkanie, bardzo wymagający, doświadczony przeciwnik, doświadczony trener. Także no wiadomo, jechaliśmy tutaj z jakąś nadzieją na walkę, nawiązanie równorzędnej rywalizacji z zespołem Górnika Wałbrzych. Niestety nie udało nam się. Dla nas jest szóste spotkanie wyjazdowe z rzędu, to też mamy dość wąski skład, to jest dla nas dość duże obciążenie. Dużo czasu spędzone w podróży, w autokarze. No dlatego też nasza forma też się trochę waha. Do tego dochodzą problemy z kontuzjami. No, także spotkanie tak wyglądało. Próbowaliśmy walczyć na pewno, to także dziękuję za to chłopakom, no, grali do końca. No ale nie starczyło to na tak doświadczony zespół jak Wałbrzych.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Jakubie, teraz do ciebie pytanie. No, w pierwszej połowie ta różnica wynosiła tylko 13 punktów, także co się stało w drugiej połowie, że już Górnik był w stanie odjechać?
To znaczy, no wydaje mi się, że od samego początku wiedzieliśmy, że Górnik będzie ciężkim rywalem. Jest w końcu, no chyba bodajże już teraz liderem tabeli. Od samego początku wiedzieliśmy, że to właśnie będzie ciężkie spotkanie, że Górnik ma bardzo dobry skład. Narzucili swoje tempo od samego początku, mieli szczelną defensywę, przez którą ciężko było nam się przebić. No i wydaje mi się, że to jest powodem takiego wyniku.
Dziękuję bardzo za podsumowanie. Panie trenerze, mamy nadzieję, że w przyszłej kolejce, jak będą spotykać się Beniaminkowie, czyli właśnie drużyna Sokoła, jak i drużyna z Katowic, uda się odnieść to pierwsze zwycięstwo. Tego życzymy.
No, dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję. W drugiej części konferencji po spotkaniu Górnika z drużyną Sokoła Międzychód trener Andrzej Adamek oraz Witalij Kowalenko opowiedzą o przebiegu gry z perspektywy Wałbrzyszan. Panie trenerze, proszę o zabranie głosu.
Bardzo się cieszę z kolejnego zwycięstwa. Gratuluję całej drużynie, bo staraliśmy się dbać dzisiaj o to, aby ten minutaż na boisku był Dobrze rozłożony w kontekście naszej podróży na następne spotkanie, dalekiej podróży na następne spotkanie. Szybkie dwa faule Piotra trochę nam tę sytuację, można powiedzieć, zabrały balans. O. Ale jakoś udało nam się wybrnąć w tej sytuacji. Najważniejsze są dwa punkty. Najważniejsze, że idziemy do przodu. Mimo braku Davida Jacksona dzisiaj, tak jakby reszta drużyny, mówiąc kolokwialnie, nie wiem, weszła w jego buty i naprawdę dobrze to wyglądało. Cieszy postawa dzisiaj też Michała Mindowicza, który tam po dłuższej może przerwie, że tak powiem, zrobił to na boisku, czego w zasadzie można powiedzieć oczekujemy. Dziękuję bardzo. Przepraszam. Jedną rzecz muszę jeszcze dopowiedzieć, bo ja tak lubię wrzucić zawsze do poprzedniego spotkania. Ostatnio dziękowałem sztabowi medycznemu. Dzisiaj chciałem podziękować naszym kibicom za naprawdę fantastyczną atmosferę na meczu we Wrocławiu WKK. I to było bardzo miłe i niezapomniane przeżycie. I dziękuję w imieniu swoim i całej drużyny. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Witku, do ciebie pytanie. W mediach społecznościowych panuje takie sformułowanie, że ten diesel odpalił. Czy właśnie w tym meczu wspomnianym przez trenera z WKK właśnie on odpalił, a teraz, jak powiedzieć, on jest cały czas rozgrzany i właśnie kontynuacja może być w meczu z Deką?
Tak, mam nadzieję, że diesel odpalił i będę coraz lepiej grał. Oczekuję od siebie bardzo dużo, więcej na pewno niż pokazałem dotychczas. Wiem, że jeszcze mogę, pomimo paru lat na swoim koncie, jeszcze mogę dać tą jakość, której trener ode mnie oczekuje i kibice. I myślę, że ten diesel będzie jechał dobrze do przodu dalej.
To sformułowanie akurat dotyczyło całego zespołu, także mamy nadzieję, że ty, jak i zarówno cały ten zespół będziecie idealnie funkcjonować. Jeszcze tutaj właśnie pytanie do trenera. No trenerze, Deka jak dotąd pokazała się w tych pierwszych meczach z bardzo dobrej strony. Czy już miał trener może okazję weryfikować skład drużyny, gdzie Wałbrzych po prostu będzie jechał w przyszły weekend?
Pan co, ten skład drużyny to ja mam bardzo dobrze zweryfikowany, jeszcze bym tak powiedział, od okresu przedsezonowego. Ale no nie, Deka to jest naprawdę bardzo dobra drużyna, bardzo dobrze zorganizowana, bo oni pokazali w kilku meczach, że grają bardzo odważnie. To jest po prostu dobra, dobra drużyna, dobrze prowadzona i to jest arcytrudny przeciwnik, tutaj nie ma co ukrywać. Zresztą to widać po wynikach, jakie osiągają. Kilka, myślę, spektakularnych wyników, takie jak tam w pierwszej kolejce chyba zwycięstwo w Poznaniu i to takie dosyć bardzo, bardzo wyraźne. A ja to cały czas powtarzałem, że Poznań to jest bardzo dobra drużyna i zresztą to potwierdzają. Dzisiaj chyba bardzo wysoko, bo ja nie znam wyniku końcowego.
Tak,
20 chyba tam prawie.
Znam tylko w trakcie meczu, tam co tam się wydarzyło. No, także Absolutnie bardzo trudny przeciwnik, bardzo trudny mecz. Tak bym to zakończył.
Dziękuję bardzo. Także panowie życzymy powodzenia i wracajcie po tym meczu z Deką do domu na ten mecz przyjaźni, o którym tak już dumnie dzisiaj kilka razy wspominaliśmy. Także dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.